Dzięki współpracy Klubu Gaja i Fundacji Drzewo i Jutro, ogród Centrum Edukacji i Rehabilitacji w Zabrzu wzbogacił się o nowe nasadzenia roślin zwiększających różnorodność biologiczną, schronienia dla dzikich zwierząt oraz warzywnik dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. W wydarzeniu edukacyjnym, które odbyło się 12 września, zespół Klubu Gaja, razem ze społecznością ośrodka i uczennicami i uczniami z zaprzyjaźnionego trzeciego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi w Zabrzu, posadzili nowe drzewa, krzewy i pnącza, założyli podwyższone grządki oraz zbudowali domki dla owadów i budki lęgowe dla ptaków.
Cudowne będą rezultaty, bo powstaną grządki, w których będą zioła, grządki, które będą dostępne ogólnie dla każdego, czy to jest osoba poruszająca się na wózku inwalidzkim, czy osoba, która porusza lokomocyjnie, że tak powiem, naturalnie. Więc to wszystko jest wspaniałe i cudowne. Altanka powstanie, powstaną budki dla ptaków, no wszystko to, co służy naturze i człowiekowi. Ogród jest naszym drugim domem. Staramy się, żeby jak najwięcej spędzać w nim czasu. Zorganizowaliśmy tutaj już taką ścieżkę edukacyjną, wielosensoryczną. Mamy altanki takie, które pomagają wyciszyć się osobom z niepełnosprawnością. No to jest, tak jak mówię, drugi nasz dom. Kiedy tylko możemy, to wychodzimy na świeże powietrze tak zwane. Właśnie, no powstaną te grządki, które będą podwyższone, czyli będą ogólnie dostępne. Będzie można podjechać wózkiem, tak, i pracować. Do tej pory osoby z niepełnosprawnością ruchową miały ograniczone możliwości u nas, nasi wychowankowie, nasze dzieci, nasza młodzież, no ponieważ jednak to było bardzo nisko, więc tylko praca na kolanach niewygodna dla nich, a czasem niewykonalna. Natomiast w tej chwili to będzie czy miętka, czy jakieś inne zioło dostępne, żeby sobie uprawiać. Więc to jest bardzo, bardzo fajne. Będziemy troszeczkę pracować, będziemy mieć zajęcie, a plony będą na naszych stołach. Truskawki, poziomki będą dodawane do sałatek, które dzieci i młodzież same wykonują.
Kierowaliśmy się jakby miejscem i potrzebami tutaj ośrodka, bo właśnie nauczyciele chcieli, aby tu stworzyć taki mini sad, jagodownik właśnie i warzywnik, gdzie będą mogli pracować wychowankowie, uczyć się, edukować. No ta altana, no to też jakby dla nich będzie służyła do takiego wyciszenia, ale też dobieraliśmy te gatunki pod kątem jakby tutaj warunków, jakie panują w miastach, więc są to na pewno gatunki, które są wytrzymałe na suszę, która niestety obecnie dotyka wszystkie miasta, ale też są to gatunki miododajne, które będą służyły tutaj owadom okolicznym, będą mogły tutaj pobierać sobie pokarm z tych kwitnących właśnie drzew i krzewów i oczywiście je zapylać, a także skorzystają ptaki, myślę, i jakieś małe ssaki, które będą właśnie mogły wykorzystać owoce, które tutaj też się pojawią.